Wiadukt nad Krajową Trójką najprawdopodobniej jeszcze w tym roku. Droga S3 w okolicy Polkowic już w budowie, a do węzła Lubin Północ powinna powstać do połowy 2018 roku. Zmieni to układ komunikacyjny wokół naszego miasta. Przez lata fragment dwupasmowej drogi nr 3 między Lubinem a Polkowicami był wyjątkiem w ciągu tej drogi krajowej. Sprawiał, że miasta Zagłębia Miedziowego były lepiej skomunikowane. Poważnym problemem stała się w 2012 roku rozbiórka wiaduktu nad Trójką, który wcześniej został uszkodzony. Wtedy przekonaliśmy się wszyscy, jak ważną rolę pełnił w skomunikowaniu zakładów KGHM-u i tych ze specjalnej strefy ekonomicznej. Korki na skrzyżowaniach wydłużyły się, a informacje z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad mówiły o coraz bardziej oddalających się terminach odbudowy tego ważnego wiaduktu. Teraz już wiadomo, że będzie. Duże znaczenie dla podjęcia tak korzystnej decyzji miały zabiegi burmistrza Polkowic na różnych szczeblach decyzyjnych administracji państwowej i nie tylko, a ostatecznie wydaje się, że najistotniejszy jest fakt, że burmistrz do budowy pozyskał partnerów, którzy gotowi są partycypować finansowo w tym przedsięwzięciu. O tych zabiegach burmistrz mówił nam w programie Rozmowa Dnia.
Spotkałem się z dyrektorem Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad we Wrocławiu i rozmawialiśmy na temat wiaduktu. Wnioskowałem, prosiłem pana dyrektora, żeby jak najszybciej temat zacząć, tym bardziej, że jest dokumentacja i pozwolenie na budowę. No, pan dyrektor mówi, że on chętnie to zrobi, zbuduje, nie ma problemu, tylko jak pan minister powie, że ma to robić i przesunie mu to z odpowiedniej listy zadanie, no to on to zrobi. Okazało się, że niezbędna jest rozmowa z panem ministrem i na taką rozmowę umawiałem się, troszeczkę to trwało, bo tam się umówić nie jest łatwo, ale udało mi się spotkać z panem ministrem infrastruktury i rozwoju, który w obecności dyrektora Departamentu Infrastruktury, no, po wysłuchaniu moich argumentów, a jednocześnie deklaracji wsparcia tej inwestycji i ze strony gminy niewielką kwotą.
O pieniądzach za chwilę.
O pieniądzach za chwilę, tak, ale również uzyskałem deklarację wsparcia od pana prezesa Herberta Wirtha, prezesa KGHM Polska Miedź S.A., ale i również uzyskałem taką deklarację od pana prezesa Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Rafała Jurkowlańca, więc można powiedzieć, no, czterech partnerów się porozumiewa i budujemy. Oczywiście inwestycje będzie prowadzić Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, bo to ta właśnie dyrekcja jest inwestorem dla tego obiektu.
Według cen wynikających z projektu z 2014 roku wiadukt ma kosztować około 6 milionów złotych. Ostateczną kwotę pokaże postępowanie przetargowe. Gmina Polkowice zadeklarowała możliwość wydania na ten cel kilkuset tysięcy złotych w granicach do 500 tysięcy. Zakres finansowania ze strony KGHM-u i Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej jest na etapie uzgadniania. Wiadomo już natomiast, że okres realizacji inwestycji nie będzie długi.
Około 3 miesięcy taka inwestycja potrwa, to nie jest skomplikowana, trochę kosztuje, ale nie jest skomplikowana, bo to jest półfabrykatów gotowych takich elementów. Z informacji, które mam na dziś, jeżeli jak najszybciej rozpoczniemy tą inwestycję poprzedzoną właśnie tymi formalnościami, które jeszcze są na ukończeniu, to jest ogromna szansa, że w tym roku inwestycja będzie zakończona.
Odbudowa wiaduktu jest ważna dla wszystkich kierowców, ale odbudowanie go teraz ma jeszcze i takie znaczenie, że po przebudowie drogi krajowej nr 3, która w okolicach Polkowic już się zaczęła, obecna droga dwupasmowa stanie się drogą gminną i dla Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych straci na znaczeniu, podobnie jak skrzyżowania z tą drogą. Krajowa Trójka w aktualnym przebiegu jest już de facto drogą wewnętrzną Polkowic, stanowi główną oś komunikacyjną ze wszystkimi mankamentami wynikającymi z faktu, że jest równocześnie głównym szlakiem tranzytowym północ-południe. Dlatego zaprojektowana droga S3 w okolicach Polkowic nie będzie przebiegać starą trasą, ale okalać miasto od strony Guzic.
Będą dwa węzły. Jeden węzeł będzie polkowicki, taka nazwa, węzeł Polkowice w okolicach wsi Biedrzychowa, a drugi węzeł, węzeł Kaźmierzów, no właśnie w miejscu tuż przed skrzyżowaniem dzisiejszym drogi Kaźmierzów-Sucha Górna z dzisiejszą naszą trójką. S3 będzie przechodzić, obiegać jakby Polkowice od strony wschodniej, za działkami Miedzianka, w pobliżu Rudnej Głównej i ZWR-ów przy Rudnej Głównej. Dalej pobiegnie pomiędzy Trzebczem a Polkowicami, tak bliżej Straży Pożarnej, właściwie w miejscu, gdzie dzisiaj krzyżuje się droga na Trzebcz z torami kolejowymi, tam będzie przebiegała estakada S3. Dalej pobiegnie przez lasy pomiędzy Guzicami a Ścieżką Zdrowia, Można powiedzieć, niestety na ten moment, sam jeżdżę rowerem, więc się zastanawiam, jak ścieżka zdrowia będzie wyglądać, ale tam przejedzie przez te tereny.
A to za chwilę.
Droga na Trzebcz, przepraszam, na Guzice będzie wiaduktem przebiegać nad drogą S3, więc będzie ta przejezdna droga w stronę Guzic od strony cmentarza. No i dalej tam już za Rudną Zachodnią, przez lasy, łąki i pola, aż dobiegnie do tego węzła Kazimierzu właśnie.
I przejdzie na drugą stronę tam, bo ja tak patrzę po wyciętych drzewach, to z jednej strony.
Nie. I dalej będzie biegła już dzisiejszym śladem tej naszej trójki krajówki, która biegnie w pobliżu SW1, szybu kopalni SW1, do węzła Potoczek. Tam będzie właśnie kolejny węzeł, węzeł Potoczek, ale będzie już biegła śladem dzisiejszej drogi numer 3.
S3 w nowym przebiegu będzie przebiegać przez tereny, o których polkowiczanie mówią ścieżka zdrowia. Jednak przebieg tej drogi zmieni nieco, ale nie zlikwiduje rekreacyjnego charakteru tego terenu.
Będzie budowana droga akurat w terenie, gdzie znajdują się obszary ścieżki zdrowia, tej szeroko rozumianej, bo sama ścieżka zdrowia, czyli ta, jak często mówią polkowiczanie, idziemy na ścieżkę zdrowia, zrobić ognisko, to mówimy o tym placu.
To od tak.
Ten plac absolutnie nie będzie dotknięty. Natomiast no, kilkaset metrów dalej będzie przebiegała w wąwozie, czyli poniżej terenu, droga szybkiego ruchu. No i na pewno no, te tereny rozdzieli. Natomiast droga na Guzice, która dzisiaj biegnie, tam taka droga gruntowa, ona dalej będzie istniała. Oczywiście będzie wybudowany wiadukt, więc ten pewien odcinek będzie już utwardzoną drogą, szczególnie na długości wiaduktu. No i można będzie komunikować te tereny właśnie tym przejazdem. Ja sądzę, że rekreacja w tym terenie absolutnie nie umrze, wręcz przybierze nowy kształt. Myślę, że wszyscy my, którzy jeździmy na rowerach, Polkowiczanie i nie tylko, bo tam przyjeżdżają też goście, dalej znajdą fajne miejsca do tego, żeby uprawiać tam te nasze sporty i nie tylko jeździć na rowerze, ale również biegać, bo tam są fajne tereny takie również do biegania. Więc nie wierzę w to. Ja potrafię sobie to wyobrazić, że tam się to zmieni. Znaczy zmieni się tylko to, że droga będzie po środku, ale atrakcyjność terenów będzie równie na pewno duża.
Planowana droga ekspresowa S3 stanie się częścią środkowoeuropejskiego korytarza transportowego. Trasa przebiega południkowo od zespołu portów morskich Szczecin-Świnoujście na północy, następnie wzdłuż zachodniej granicy kraju przez ośrodki miejskie Gorzowa Wielkopolskiego i Zielonej Góry, Zagłębie Miedziowe Dolnego Śląska, Głogów, Lubin, Polkowice, Legnica do południowej granicy z Czechami. Długość dolnośląskiego odcinka drogi ekspresowej S3 wynosi około 150 km. Cała droga ekspresowa nr 3 docelowo ma mieć około 470 km.
Już wkrótce rozpocznie się długo wyczekiwana przebudowa wiaduktu nad drogą krajową nr 3, a tymczasem do gimnazjum nr 1 przyjeżdżają mistrzowie sportu. Spotykają się z młodzieżą, przekonując, że warto prowadzić aktywny tryb życia. Wcielają się także w rolę prowadzących lekcje wychowania fizycznego. To wszystko odbywa się w ramach projektu wychowawczo-profilaktyczno-sportowego Lekcja z mistrzem.
Wymyśliliśmy jako nauczyciele wychowania fizycznego, że warto byłoby spróbować zapraszać do szkoły, do nas na lekcje zawodników, którzy grają w jakichś wysokich rozgrywkach. Okazuje się, że w naszym rejonie Lubin, Polkowice, Głogów, Legnica bardzo dużo osób trenuje sport na najwyższym poziomie. Dlatego udało nam się zaprosić do tej pory koszykarki z CCC, piłkarzy ręcznych z Zagłębia Lubin, piłkarki ręczne z KGHM Zagłębia, siatkarzy z Cuprum, kolarzy z grupy zawodowej CCC. No i teraz jest Filip Rodzik jako paralimpijczyk. Mamy w planach następnych i mamy zamiar w ten sposób troszeczkę uatrakcyjnić całą naszą ofertę, pokazać młodzieży, że warto uprawiać sport, że warto się poświęcać jakiejś pasji swojej po to, żeby osiągnąć jak najwyższe cele.
Sportowcy to są zazwyczaj ludzie otwarci, chyba problemów żadnych z tym, żeby oni tutaj przyszli, nie było i od razu się zgodzili.
Żadnych, bo nie trzeba żadnej znajomości, wystarczyło telefony do nich, do menadżerów, którzy od razu się umówili na terminy, na przyjazdy. Powiem, że podczas rozmów, bo lekcje wyglądają w ten sposób, że prowadzą lekcje, trening na sali gimnastycznej, a potem jest forma konferencji prasowej, rozmowy, gdzie uczniowie mają możliwość zadawania różnych pytań. Okazuje się, że czasami to sportowcy też mają wiele pytań do uczniów, chociażby to jak wygląda obecna szkoła, bo oni kiedyś kończyli, jak się teraz uczą, jakich tam przedmiotów lubią, jakich nauczycieli i no tak bardzo fajna taka sytuacja.
Ostatnim sportowcem, który przeprowadził zajęcia, a także odpowiadał na pytania uczniów, był Filip Rodzik, polkowiczanin, uczestnik Igrzysk Paraolimpijskich w Pekinie, mistrz Europy w strzelectwie. Filip jest znany z tego, że zawsze chętnie przyjmuje zaproszenia na spotkania z młodzieżą, lubi je. Prowadzi zresztą treningi dla uczniów gimnazjum. Wcześniej młodzież z gimnazjum nr 1 odwiedzili koszykarki wicemistrza Polski CCC Polkowice, piłkarze ręczni Zagłębia Lubin, siatkarze Cuprum Lubin, piłkarki ręczne KGHM Zagłębie Lubin, a także kolarze zawodowej grupy kolarskiej CCC Sprandi Polkowice. Każde z tych spotkań było wyjątkowe. Spotkania w ramach projektu mają przede wszystkim na celu zwiększenie aktywności uczniów na zajęciach wychowania fizycznego oraz innych zajęciach sportowych odbywających się na terenie szkoły. Sportowi goście udowadniają, że ciężką pracą można w sporcie dojść do wspaniałych wyników. Ich przykład to wielka zachęta dla uczniów do spróbowania swoich sił w sporcie. Spotkania niosą wiele pozytywnych emocji i z pewnością jest to projekt, który warto kontynuować. Mistrzowie sportu odwiedzają gimnazjum nr 1, a kwiecień to Międzynarodowy Miesiąc Autyzmu. Autyzm według ONZ jest najpoważniejszym obok raka, cukrzycy i AIDS problemem zdrowotnym na świecie.
Występuje 3 razy częściej u chłopców niż u dziewczynek. Szacuje się, iż obecnie w Polsce zaburzenia te dotykają 1 na 300 dzieci, natomiast w skali globalnej 1% całej populacji ludzi na świecie. Mimo to świadomość autyzmu w społeczeństwie jest wciąż bardzo niska, a osoby nim dotknięte często spotykają się z krzywdzącymi komentarzami i brakiem akceptacji, a nawet wykluczeniem społecznym. W tym kontekście działania zmierzające do popularyzacji tematyki autyzmu stanowią ważny element poprawy jakości życia osób z autyzmem.
Problem autyzmu jest problemem niezwykle złożonym, głębokim. Jest to bardzo poważne zaburzenie rozwojowe, które powstaje u małych dzieci, jest diagnozowane, dochodzi do niego przed trzecim rokiem życia. Diagnoza opiera się na obserwacji i stwierdzeniu zaburzeń w pewnych ściśle określonych obszarach. Są to przede wszystkim relacje społeczne, komunikowanie się ze światem, no i jeszcze bardzo specyficzne, obserwuje się u dzieci autystycznych specyficzne, bardzo wąskie, powtarzalne wzorce zachowań. Czyli dziecko wydaje się mało twórcze, mało towarzyskie, ma problemy z komunikowaniem się, z odbiorem wrażeń płynących ze świata, z przetwarzaniem tych wrażeń, ma problemy z uczeniem się w konsekwencji. Wydaje się bardzo schematyczne, bardzo zamknięte w sobie.
Miesiąc kwiecień i wydarzenia związane z obchodami Światowego Dnia Wiedzy na temat autyzmu w Polsce stanowią doskonałą okazję do włączenia się nawet w symboliczny sposób w te działania. Powiatowy Ośrodek Poradnictwa Psychologiczno-Pedagogicznego i Doradztwa Metodycznego w Polkowicach obejmuje terapię dzieci dotknięte tym problemem. Każdy, kto ma wątpliwości co do prawidłowości rozwoju własnego dziecka, może tu przyjść, by uzyskać diagnozę, a w sytuacji, gdy się potwierdzi, fachową pomoc.
Rodzice oczywiście mogą zgłaszać się z własnej inicjatywy, z własnej potrzeby, bez żadnych skierowań. Wystarczy złożenie wniosku. No i dalsze procedury toczą się już według określonego toku. Dzieci diagnozowane są częściowo u nas, ale częściowo w specjalistycznych ośrodkach, tam gdzie są specjaliści już wyłącznie nastawieni, przygotowani do pracy, do diagnozy dzieci autystycznych. My nastawiamy się przede wszystkim na terapię i to z bardzo małymi dziećmi. Od momentu rozpoznania, od postawienia diagnozy, od stwierdzenia niepełnosprawności, jaką jest autyzm, podejmujemy działania terapeutyczne przeróżne. Przeróżne i w obszarze terapii logopedycznej, i psychologicznej, pedagogicznej. Mamy dogoterapeutę, oczywiście z nieocenionym pomocnikiem. Mamy także formę terapii, która nazywa się arteterapią, czyli to jest taka terapia przez sztukę. Robimy, co możemy, żeby pomóc na miarę potrzeb, możliwości i rodziców, i dzieci.
Światowy Dzień Autyzmu za nami, podobnie jak wspaniałe warsztaty wielkanocne, które odbyły się w Świetlicy Wiejskiej w Sobinie. Warsztaty odbyły się dwukrotnie. Pierwsze miały miejsce w piątek 20 marca.
Wówczas przygotowywano palmy wielkanocne. Podczas tych warsztatów świetlica wiejska w Sobinie stała się prawdziwą pracownią. Na stołach można było dostrzec liczne kłosy, kwiatki, sznureczki i wszystko, co potrzebne do tego, by przygotować palmy urzekające swoim pięknem. Pracowano pełną parą, wkładając w przygotowane eksponaty wiele emocji, bo przecież bez tego nie sposób zrobić piękną palmę. W trakcie warsztatów nastąpiło rozstrzygnięcie konkursu pod nazwą Tradycyjna Palma Wielkanocna. Autorzy tych najbardziej efektownych otrzymali nagrody rzeczowe. Zwyciężyła Weronika Wójcik.
Robiliśmy z koleżankami i z bratem palmę na ten konkurs. Było trochę trudno, pani nam trochę pomagała kwiatki robić, bo tak niezbyt umiemy.
A pomysł skąd był? Wcześniej już zdarzało ci się, nie wiem, w domu mamie pomagać przy robieniu takich palm, czy tak pierwszy raz coś takiego w ogóle robiłaś?
Nie, w domu robiłam palmy, ale nie taką dużą. I trochę pomysł trochę z internetu, trochę my tam wymyśliliśmy, jakoś wyszło.
A czasu ile wam zajęło przygotowanie tej palmy?
Trochę czasu, cały tydzień chyba. Tak cały.
Oj, to bardzo długo.
No, trochę było pracy w tym.
Tydzień później, także w piątek, w Świetlicy Wiejskiej w Sobinie odbyły się kolejne warsztaty. Tym razem uczestnicy tworzyli dekoracje świąteczne, ozdabiali pisanki, a także przygotowywali ozdoby na świąteczny stół. Podobnie jak tydzień wcześniej zainteresowanie było spore, a zaangażowanie w pracę ogromne. Skupienie wypisane na twarzach można było zauważyć u wszystkich, zarówno tych najmłodszych, jak i starszych. Nic dziwnego, bo przygotowanie efektownych pisanek wymaga przede wszystkim skupienia i cierpliwości. Wskazane są także zdolności manualne i delikatność, bo jajko jest wyjątkowo wrażliwe, zwłaszcza gdy zdobimy wydmuszki. Opowiadała nam o tym Irena Bogucka, artystka ludowa z Żagania, która prowadziła w Sobinie warsztaty ze zdobienia pisanek.
Moja ta sztuka pisankarska rozpoczęła się bardzo wcześnie w dzieciństwie, podczas wykonywania tak zwanych święconek. Były to na początku pisanki batikowe, pisane woskiem, z użyciem oczywiście wosku pszczelego, gdzie następowało później w kilku fazach barwienie tej danej pisanki. Jednak z biegiem upływu lat zaczęły mnie interesować różne techniki zdobienia. I tak między innymi 5, może 6 lat temu byłam w Muzeum Wsi Opolskiej na warsztatach, na nauce malowania porcelany. I tam właśnie poznałam twórczynie, które pokazały mi również tą technikę, którą teraz wykonuję, czyli technikę rytowniczą, inaczej skrobaną, która bardziej mnie zainspirowała i do dzisiaj ją z wielką przyjemnością wykonuję. Nie jest to technika łatwa, Nie jest też trudna, ale można się nauczyć.
A przygotowanie jednej pisanki, która wygląda tak ślicznie jak te, które tutaj są wyeksponowane, to ile czasu trwa?
Około 2 godzin. Przy dobrej wprawie około 2 godzin.
Ile ma pani na koncie wykonanych takich pisanek? Liczyła pani czy nie?
No, nie liczyłam. <laughs> Ja, no to znaczy się, nie mogę tak powiedzieć dokładnie, dlatego że ja robię batik i kraszankę.
Mhm.
Czyli batyk już się zrobi znacznie dużo, dużo więcej, prawda, aniżeli taką kraszankę. Nie wiem, może z 50-60 góra.
Mhm. A jest jakaś taka jedna pisanka, która dla pani ma znaczenie szczególne, albo może która, nie wiem, trafiła w jakieś szczególne miejsce?
Tak, oczywiście. Największym takim sentymentem są dla mnie pisanki batykowe, ponieważ od nich się wszystko zaczęło. Pisanki robię na różne zamówienia, z dedykacją, na różne, przeróżne okazje, z okazji urodzin, z okazji rocznicy ślubu na przykład, <laughs> nawet. Również te moje pisanki trafiają za granicę.
Mhm.
Wiele osób się zgłasza i po prostu, jeśli mogę powiedzieć, to nawet zgłaszają się nasi ludzie, nasi Polacy, którzy mieszkają za granicą i oni tam, można by powiedzieć, w jakiś tam sposób kultywują naszą tą polską tradycję.
A najdziwniejsze zlecenie, które się pani zdarzyło?
Najdziwniejsze zlecenie. Ja wiem, nie miałam takiego dziwnego. Zazwyczaj są to różne napisy.
A takie warsztaty jak te dzisiejsze, często pani takie warsztaty prowadzi. Jaki jest odbiór tego, co pani przekazuje dzieciom, bądź też młodzieży, ludziom starszym, bo pewnie różne grupy wiekowe przychodzą.
Tak, różne grupy. Są to grupy zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Przeważnie jestem zapraszana przez Domu Kultury i Muzea Etnograficzne.
W trakcie wielkanocnych warsztatów powstały piękne pisanki, nie mniej efektowne palmy, a także liczne ozdoby, które trafią na świąteczny stół i sprawią, że święta będą czasem wyjątkowym. Po przerwie świąteczno-noworocznej piłkarze KS Polkowice wrócili na boiska czwartej ligi. Podopieczni trenera Jarosława Pedryca solidnie przepracowali okres przygotowawczy. W grach kontrolnych notowali dobre wyniki i do rundy wiosennej przystąpili z dobrym nastawieniem. Niestety w pierwszym meczu polkowiczanie musieli uznać wyższość rywali z Kobierzyc, którzy pokonali ich 3-2. To była największa niespodzianka kolejki inaugurującej czwartoligowe zmagania. W swoim drugim meczu polkowiczanie spisali się już zgodnie z oczekiwaniami i pewnie pokonali na wyjeździe Chojnowiankę Chojnów 6-1. O tych meczach, a także o zbliżającej się potyczce z drużyną z Bolesławca opowiadał nam przed kamerą trener KS Jarosław Pedryc.
Po okresie przygotowawczym, po rozegraniu 7 gier kontrolnych, w których dość dobrze wyglądaliśmy na tle zespołów z wyższej ligi, mówię tutaj o trzeciej, przyszło nam zmierzyć się w Kobierzycach w pierwszym meczu.
No niestety trafiliśmy na taki bardzo duży opór gospodarzy, wzmocnionych zawodnikami z przeszłością Ekstraklasy pierwszej ligi. Mówię tu o takich nazwiskach jak Wołczek, Bielski czy Ulatowski. Mecz zakończył się naszą porażką 2-3. Był to taki zimny dla nas prysznic w tym pierwszym meczu. Nie ma usprawiedliwienia, gdyż stworzyliśmy mało sytuacji, nie dawaliśmy dużo miejsca dla przeciwnika. Mieliśmy tydzień czasu na to, żeby to naprawić, przede wszystkim poukładać sobie tutaj w naszych głowach. No, w następnym meczu udało nam się to w Chojnowie, gdzie wygraliśmy wysoko 6-1 i było już widać tą różnicę między ostatnim zespołem w tabeli a drugim w tabeli czwartej ligi.
To jest początek rundy, więc pewnie jeszcze do tej takiej optymalnej wizji, jaką ma pan w głowie jako trener, jeszcze bardzo, bardzo daleko, no bo wiadomo, że te pierwsze kolejki to one się charakteryzują tym, że tam nie do końca wszystko jest tak, jak sobie trenerzy układają. Kiedy tak mniej więcej takie optimum ten zespół osiągnie?
Myślę, że po najbliższych pięciu kolejkach będzie już, no, może nie wszystko jasne, ale już będzie dużo wiadomo, które zespoły już całkowicie odskoczą w tabeli. Myślę, że my już też zrobimy taką dużą przewagę, że nie będziemy oglądać się do tyłu za siebie, tylko patrzeć to, co jest przed nami i co będzie przed nami. Dzisiaj po tym okresie przygotowawczym widzimy, że warunki do grania są jeszcze trudne, pogoda się zmienia, boiska są mokre, może być jeszcze dużo przypadkowości. No jednak trzeba też patrzeć, że nasz zespół prezentuje dobry, wysoki poziom tych czwartoligowych rozgrywek i to się w najbliższym czasie myślę, że nie zmieni.
Na chwilę obecną ta sytuacja w tabeli jest dość klarowna. Mam na myśli te drużyny, które przewodzą, mają dość dużą przewagę nad pozostałą częścią stawki. Czy z pana takiego rozeznania na temat zmian kadrowych, które zaszły tam w poszczególnych klubach, to w ogóle jest jakaś taka realna szansa na to, że to się zmieni, czy to jednak będzie tylko no, takie spokojne kontrolowanie sytuacji?
No myślę, że my musimy być cały czas czujni, nie możemy nikogo lekceważyć. Zespoły, tak jak tutaj powiedziałem wcześniej o zespole z Kobierzyc, wzmacniają się również. Zależy im na tym, żeby przesunąć się w tabeli czy utrzymać się w tej lidze. Myślę, że dwa zespoły, które na obecną chwilę przewodzą i dominują w tych rozgrywkach, będą dominować do samego końca.
Przed wami teraz mecz z drużyną z Bolesławca. No w Bolesławcu było bardzo, bardzo trudno. Teraz również spodziewa się pan ciężkiej przeprawy?
No, w Bolesławcu był to bardzo wyrównany mecz. Mieliśmy też trochę szczęścia, gdyż zespół gospodarzy nie wykorzystał tego, że grał w przewadze jednego zawodnika i rzutu karnego.
Naszym atutem na pewno będzie to, że gramy u siebie. Zespół BKS-u ma w swoich szeregach również kilku doświadczonych zawodników. Myślę, że jednak moi zawodnicy no, pokażą więcej niż w poprzednich dwóch meczach.
Po dwóch kolejkach rundy wiosennej piłkarze z Polkowic zajmują w tabeli czwartej ligi drugie miejsce i mają nad trzecim zespołem przewagę 11 punktów. W Wielką Sobotę o godzinie 15 nasi piłkarze rozegrają pierwszy wiosenny mecz przed własną publicznością. Zmierzą się z drużyną BKS Bobrzanie Bolesławiec.
Ogromnym wsparciem będzie to, jeśli na stadionie pojawi się zdecydowanie więcej kibiców. Mam nadzieję, że ta runda przysporzy im wielu takich pozytywnych wrażeń, że będzie tych bramek na stadionie dużo, że to my będziemy w głównej mierze te bramki strzelać. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam wszystkich kibiców do przyjścia na stadion w Polkowicach, na oglądanie naszego zespołu i myślę, że w czerwcu wspólnego świętowania awansu do trzeciej ligi.